Dzisiaj przyjechaliśmy do miasta i do części Polski, w której jeszcze kiedyś pomyślałbym, że nie ma co tu nagrać i nie mamy tu czego szukać. Ale jest w tym mieście pewna moja osobista historia związana ze mną. Mianowicie znajdują się tutaj dwa lokale. Jeden, w którym pierwszy raz w życiu, w roku bodajże 2000, maksymalnie 2001, już nie pamiętam. W każdym razie prawie 20 lat temu spróbowałem pizzy. Pamiętam, że od pierwszego kęsu, od pierwszego gryzu zakochałem się w tym. Ten lokal istnieje do dzisiaj. Pojedziemy tam sobie, stestujemy pizzę, czy się zmieniły, czy nie. Może uda się zobaczyć, jak pracuje załoga, jak to wygląda. Drugi lokal otwarty nieco później, ale praktycznie większa część miasta stołowała się w nim, jeżeli chodzi o pizzę. Mieli taką fajną promocję, ogromna pizza, 5 składników dowolnych, pizza 45 cm, dwa sosy i wielka zapojka za bodajże 40 zł. Pamiętam, że większość miasta wtedy z tego korzystała, to było na niejednej imprezie, na biforze, na afterze, na kacu z rana też się zamawiało to jedzenie. Kto kojarzy to miejsce, kto zgadnie, gdzie się znajdujemy? Zobaczcie. To jest miejscowość o nazwie Chełm. Ja się w tym mieście urodziłem, wychowywałem się tutaj bodajże do 17 roku życia. Potem jak gdzieś tam się skończyło liceum i tak dalej, ruszyliśmy w świat, zaczęły się przygody, wojaże, tam tematy z Neapolem, kuchnia włoska i tak dalej. Te pizze takie, jakie się jadło tutaj, w tamtych latach zostały potem odsunięte na półkę na rzecz tych włoskich. Ale dzisiaj mam coś takiego trochę, że wracam do tych starych smaków, lubię je testować, lubię się nimi bawić, porównywać je. No i czy to okaże się totalnym shitem, szajsem i w ogóle rzeczą niegodną uwagi, trzeba to zaorać i o tym najlepiej zapomnieć, jest to tylko takie westchnienie. A może będzie smaczniej, kurczę, słuchajcie, i ta pizza rzeczywiście miała coś w sobie wtedy, nie? Chodźmy się przekonać.
Który lokal odwiedzamy pierwszy?
Słuchaj, pierwszy wleci pizzeria Kozak. To jest w ogóle przez takich dwóch braci, z tego co ja pamiętam, założony. Mirek i Jacek, albo tak, bardzo znane osoby, to w ogóle taki prestiżowy, fajny lokal w mieście kiedyś był. I to było tak, jak miałeś pieniądze, 25 lat temu chodziłeś jeść do Kozaka, nie? Jak nie miałeś, jadłeś w domu. No my jedliśmy w domu kiedyś, nie? Tylko od święta się jadało pizzę.
A w którym roku oni to tworzyli?
Oni otworzyli to albo 99, albo 98, coś takiego mniej więcej, nie? Jeżeli dobrze mnie pamięć nie myli. Tutaj macie dokładną datę teraz sprawdzoną. Nie pamiętam tak teraz z głowy, ale na pewno ma około 22-3 lat. Ten drugi lokal bardzo się przebił tymi fajnymi promocjami, ogólnie też smaczną pizzą, nie? Ale taką bardziej w stylu amerykańskim. Oni taką robili, uwaga, krecik tutaj, oni robili taką Amerykę, zaś ten pierwszy, do którego się teraz udamy. Wtedy wydawało się, że jemy, próbujemy kawałka Italii, kawałka Włoch na talerzu. Dzisiaj bardziej już byśmy to nazwali polską pizzą, nie? Włoska jest już rozlana wszędzie, napolitańska, rzymska. W ogóle mamy wszystkie wariacje, wszystkie możliwości chyba odmiany włoskiej pizzy w Polsce. I bardzo dobrze, i bardzo fajnie. Ale z ogromnym sentymentem wrócę dzisiaj do tych smaków. Odłożę te moje włoskie naleciałości, włoską sztukę, naukę tego wszystkiego, co się nauczyłem, co wpoili mi Neapolitańczycy, później troszeczkę szkołem w Rzymie. Odłożę to dzisiaj na bok i podejdę z taką czystą głową, bazując tylko na tym, czy mi to smakuje, czy nie. Zapominając o włoskich klimatach, przejdziemy do tych pizz. Lecimy do pierwszej pizzerii, a wy zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i oglądamy.
Mam duży sentyment do tej pizzy, mówię, musimy pokazać w końcu, wiesz, gdzie pierwszy raz w ogóle wujo pizzę w swoim życiu zjadł, nie? Z jakiego pieca, jak to wyglądało. Nie, słuchaj, my tu wiesz, w Chełmie jak się urodziłeś, to wychowany na kozaku jesteś, nie? No, to jest Nie, no.
Nieprawda.
No jeszcze Halo Pizza była.
Od 2002 na krzyżu.
Tak, drugiego?
No.
Kurde, to legenda tego w zasadzie. Czyli od 2002 pan tutaj rządzi. Od początku w zasadzie lokalu.
Tak jest. Znaczy zacząłem od ciasta, nie? Po 2 latach chyba stawałem już na piecu, tak samodzielnie.
Ja tak dzisiaj kolegom tłumaczyłem, że Kozak to było takie najbardziej prestiżowe miejsce w Chełmie przez wiele lat. Jak się szło dobrze zjeść, to do Kozaka się szło, nie? Kozak to był taki synonim, wiesz, takiej jakości, takiego czegoś takiego, kurde, w naszym mieście, takiego powiewu świata trochę, nie? Ciekawego, lepszego, smacznego. Ten piec jest od samego początku i on się nigdy nie zmienił? Nie. Była modyfikacja?
To już jest, zaraz powiem, raz, dwa, piąty piec.
Czwarty, piąty piec. Ale ciasto się chyba nie zmieniło, co za bardzo? Tak jak kiedyś było, tak cały czas.
Wszystko to samo. Ten akurat, ten piec to był akurat pode mnie robiony.
O.
A chciałem duży, tamte były za małe, nie dawały rady.
Tu ile wejdzie pizz? Z 8?
Więcej.
30? Więcej?
Więcej.
30 wejdzie, 19, 21, 23.
20 pizz do pieca?
No ja tutaj 10 2.
O kurwa. A, bo on jest jeszcze tam się tak zawija. A, no, no, no.
On ma...
Ja myślałem, że jest ścięcie już po tej...
Nie, nie, nie.
No to ładnie.
Ja chciałem po prostu taki, żeby mieć zapas.
No nie no, wy tu setki pizz, co przerabiacie? Jak już święta czy coś przyjdą, okres świąteczny, przecież to ile jest?
No.
600, nie?
No, rok temu w Sylwestra poszło 590 coś. No, placku poszło.
No i słuchajcie widzowie, teraz szczere słowa dla was, bo należą się ode mnie duże podziękowania. Dzięki wam udało mi się zrzucić pełne 40 kg i oczywiście lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Na przestrzeni ostatniego roku dostawałem wiele komentarzy takich bardziej negatywnych lub mniej dotyczących mojej wagi, no i w końcu postanowiłem coś z tym zrobić. Dosyć grubego wujka, wujek teraz ma, jak już widać po twarzy, troszeczkę parę rzeczy się zmieniło. No i tutaj z ogromną pomocą przyszedł mi catering Pomelo. Słuchajcie, jestem na tym cateringu niemalże od samego początku mojej redukcji. Na początku testowałem różne, finalnie że za poradą dietetyka wybrałem Pomelo. Jak dla mnie smakowo petarda, bomba. Wiecie, kiedyś głównie moje jedzenie, zwłaszcza w trasie, tak jak jesteśmy teraz, to były, już nie będę mówił nazw marek koncernów, ale to były te duże sieci franczyzowe, dużo smażonego jedzenia w głębokim tłuszczu, bardzo dużo. Rano nie jadłem porządnego śniadania i pierwszy gdzieś tam posiłek 16, 17, jakieś burgery, jakieś tego typu rzeczy. Straszne w ogóle historie, dobrze to już za nami. No i tutaj mamy dzisiaj na przykład, o, zobacz, kebab. Pieczony kebab drobiowy z tortillą pełnoziarnistą i surówką z kapusty. Słuchaj stary, nawet kebab dostaniesz. I to wszystko w low IG, nie? Nie będzie potem śpiączki, nie będzie złego samopoczucia. No i przy naszym trybie życia, gdzie dużo podróżujemy, jeździmy z tym cateringiem, nie ma żadnego problemu. Z dwudniowym wyprzedzeniem mogę przebukować sobie catering na adres tam, gdzie aktualnie będziemy się znajdowali. 40 kg zrzucone, lecimy oczywiście po jeszcze więcej, jeszcze troszeczkę mamy do zrobienia. Razem z Pomelą lecimy po zdrówko i nowego wuja. A tymczasem co? Jemy.
No, Kozak. Słuchajcie, kto pochodzi z Chełma, czy w ogóle tutaj okolic, tak jak wujo, ten wie, o co chodzi. Ta pizzeria, pamiętam, że towarzyszyła nam od zawsze. Tu się chodziło na jakieś urodziny, na imprezy, tu się zamawiało do domu. W ogóle jak się pierwsze prawka robiło, to też się nie jeździło nie na Maka, tylko do Kozaka, brało się pizzę właśnie w takich warunkach, jak teraz jadło się. I ona, jest coś takiego, że jak czasami przyjeżdżam tutaj do odwiedziny do rodziny, zamawiam sobie z takiego sentymentu, lubię ogólnie tą pizzę. Tutaj chłopaki powiedzieli, już idąc mówię, kurde, ładnie pachnie. Powiedzieli, no, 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 gdzieś, że to jest taki kulturalny, dobry polski cham, nie? Że mają <laughs> nawet na niego ochotę. Tutaj nikt nie gra w jakieś włoskie tematy, klimaty, nie, jakby nie próbuje być bardziej włoski niż Włosi. Tu no i do mnie taka polska, dobra jakość pizzy. Tutaj to obowiązkowo z sosiwem. Jest takie ciasto, które zawsze w zasadzie od lat się nie zmieniło, nie? Ono fajnie wypieczone tutaj. Szyneczka. Szyneczka to jest jakaś taka polska szynka pieczona, parzona, pieczona, wieprzowa. I to była chyba, jeżeli mnie pamięć nie myli, jak miałem 8 albo 9 lat, pierwszy raz właśnie spróbowałem takiej pizzy i się w niej wtedy zakochałem. Ona się to nazywa w ogóle, nie pamiętam jak się nazywa. To jest pizza z szynką, pieczarkami. Się nie nazywa się capricciosa, tylko caprese. Capri chyba, jakoś tak. To jest ten smak, który ja pamiętam z dzieciństwa. Ten film to taka trochę sentymentalna podróż w czasie do lat młodości wujowej. Tu nie ma co i tu nawet nie szukamy jakichś San Marzano, tego typu rzeczy, bo tu ich nie ma być. To jest taka pizza, jeżeli pamiętam, dobra pizza robiona 25 lat temu, uchodząca za taką naprawdę dobrą, się tak smakowała i poniekąd ona trochę przypomina mi tą pizzę, poza tą szynką, gdyby wymienić szynkę na przykład na sasiccia albo szynkę cotto, to całokształt trochę mi przypomina to, co jedliśmy w Rzymie, w tej takiej pizzy rozkręcanej wałkiem z ciasta, gdzie nas zabrał kolega z Krakowa z pizzy na kawałki Vicenzi, pizzeria Vicenti, zawsze się mylę, sorry. <laughs> Trochę podobny vibe, ogólnie tak jak teraz, ja bym to do czegokolwiek w życiu porównać. Dobra, smakuje mi. Bardzo mi smakuje. Mega prosta, ale to jest taka pizza, że gdybym chciał, gdybym coś takiego miał w Trójmieście, to chętnie bym sobie od czasu do czasu zamówił. To jest taki bardzo duży kompromis, jeżeli chodzi o włosko-polskie pojednanie, jeżeli chodzi o pizzę. Wiem, że może trochę nie jestem do końca może trochę obiektywny, bo mam do tego pewien sentyment. Nie jeden by to zjadł, spróbował i powiedział, że nie, to mi nie leży. Ale jednak zobaczcie, nie ma tu takiej zjaranej w ogóle mozzarelli. Ona jest taka roztopiona, rozlana po pizzy, dobrze upieczona. Szyneczka. Coś to jest jakaś taka ala szynka taka wieprzowa, wędzona, wieprzowa, parzona szynka. To jest to, o czym zawsze mówię od lat. Nie ma tu szynki konserwowej. Zobacz na tą strukturę, widzisz? Mięsa. Jest ona dobra. Właśnie uważam, że jeżeli poprowadzi się polską pizzerię, to zamiast kupować te takie naprawdę podłe chamy, typu jakieś tam konserwówki z takim składem E, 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 no to lepiej wziąć sobie od jakiejś masarni, czy coś od ziomeczka, który gdzieś tam ten, kupować coś takiego, szynkę wieprzową, ten, kroić to na plasty, czy sopocką jakąś, czy coś gdzieś jakąś ten i jechać z tematem. Panowie, ja jestem bardzo ciekawy w ogóle waszego zdania, jak to ocenicie, czy moja opinia jest słuszna.
Kret mamy tak postawić?
Chcecie sobie przerwę zrobić, zjeść? No.
No.
Widzowie, Mamy to.
Yo.
Typical Polish pizza. Ciasto fajne, takie chrupiutkie, chrupiutkie ciasteczko. Zobacz, Wojtek, nawet przypieczone.
Daj mi kawałek.
Musimy po niej pojechać, żebyśmy byli bardziej obiektywni.
Weź mi tu dajcie kawałeczka.
Szajsunowi kawałka jeszcze.
Co mamy powiedzieć o tej pizzy?
Co chcecie?
Że jest dobra?
Nie, pan...
Szynka gotowana była, wieprzowa?
Szynka wieprzowa, taka parzona, a nie mielonka, tylko normalnie.
Pizza dobra czy niedobra?
Tak?
Co mamy powiedzieć?
Nie, jeżeli chodzi w kwestii...
Dobra czy nie? Bo nie wiem, co powiedzieć.
Co mamy powiedzieć?
Jeżeli chodzi w kwestii pizzy, możecie sobie powiedzieć, co chcecie. Możecie to zjechać, mówcie prawdę, nie?
Od kiedy tak można?
Ten kanał od zawsze jest obiektywny,
No nie, ale
Ja nie jestem...
prawdziwy.
Ja nie umiem powiedzieć sam z siebie, co ja uważam. Jakby musisz mi powiedzieć...
czy ona jest dobra, czy ona jest zła?
No właśnie.
Bo ja nie wiem, czy co mam powiedzieć.
Co mamy powiedzieć? Czy jest dobra, czy zła? No nie wiemy, co mówić. Ty masz nam powiedzieć, co mówić. To my mówimy, co...
Ja ej, widzowie, ja nie wiem, o co im chodzi. Oni pierwszy raz tak. <laughs> Dzikusy dwa jakieś. Mówcie, kurwa, co chcecie o tym.
Ja wiem, co o tym powiedzieć. To ciekawostka pizzowa z mojej strony akurat. Na mojej ulicy była taka pizzeria, która się nazywa Pizzeria Vito. I to była Vito.
Ale pamiętam to. Mhm.
Też chyba jadłeś. I mi zajebiste sosy, właśnie takie same. Identycznie smakował sos pomidorowy, jakby nie wiem czosnkowy jak tu smakuje, no ale mieli też zajebisty sos czosnkowy. To była 1 do 1 taka pizza i szczerze powiedziawszy, to była moja ulubiona pizza i też miałem taki sentyment, no bo ona była na ulicy, nie?
Tak.
I zawsze ją zamawiałem, całe życie. I jak ją zamknęli, to byłem mega bo naprawdę, jakby ona do teraz była otwarta, to myślę, że często mieliśmy na tą pizzę.
No. I zobaczcie sobie ciasto. Ono nie jest zakalcowate, ono jest takie chlebowe trochę.
Nie. Chrupkie, takie no.
Jak chleb.
Chrupkie, mocno wypieczone.
Ale szczerze, no mi się wydaje, że trochę patrzysz na to, Paweł, ze względu na sentyment.
Na pewno tak jest. Nostalgia. Dajcie Szajsunowi kawałek tutaj. Już prosi trzeci raz.
Jest zajebista.
Dobra, no.
<laughs>
Naprawdę.
Dobra, mega, mega dobra.
A spróbujecie jeszcze innej kompozycji, stary.
No, przyznaję, pewnie to jest kwestia sentymentu. Ale to jest dobra polska pizza, to nie jest taka...
Tak. Idealne. Dobra polska pizza. To jest idealne podsumowanie tego
No.
Dobra.
placka. Dobra, bo masz pizzę polskie niedobre, zrobione na tanich, oszukanych składnikach, szynki konserwowe, najtańsza, najgorsza mozzarella.
A jeszcze gorzej włoskie.
Tak.
Jeszcze gorzej włoskie.
Dajcie Szajsunowi kawałek, bo ja proszę drugi raz za niego.
Już trzy.
On już zrezygnował.
Ale dobra, nie?
Mhm.
Dobra.
Ale to wynika z tego, żeby widzowie to dobrze zrozumieli, jak się krzywimy na te wszystkie szynki, to to nie jest to, co jest tu.
Trzymaj, Szajsun, jest
Nie, to jest git.
To nie jest ta sama szynka.
Git produkt.
To jest świeże.
Git polski produkt. To nie jest włoska wędlina,
No.
Nie.
kurwa. Git.
To jest jakbyś sobie zrobił kanapki z tym, czy nie wiem.
Tak. Bo często jest tak w komentarzach, że dostaję trochę po głowie, wuju, ty to francuski piesek, tylko włoskie. Nie, to nie jest tak, że tylko włoskie.
Nie włoskie.
Dobre musi być i świeże. Dobre jakościowo.
My mamy mega w dupie to, że to jest włoskie tak naprawdę. Jakby jeżeli coś jest zajebiście dobre, gdybyśmy myśleli w ten sposób, że tylko włoskie, to nic by nie powstało na świecie, bo
Chodzi o dobry produkt po prostu.
Tak.
ludzie by się zamknęli na tym, że nic innego nie powstaje. Pizza też kiedyś musiała powstać. Jakby wszystko ma swoje jakieś tam nowe formaty.
A włoskie produkty też potrafią być chujowe, nie? To nie jest tak, że...
Właśnie o tym mówię, że najgorsze pizzerie, jakie oceniamy, to są podróby pizzerii włoskich. Nie mamy problemów do pizz, które nie są włoskie.
Tak.
Mamy problem do tych pizzerii, które podają gówno albo kłamią.
Czyli wiesz, powiedzmy, minimalna cena szynki kotto włoskiej to jest, nie wiem, tam 20, powiedzmy 5-6 zł za kilogram.
Mhm.
To jest taka minimalna półka, gdzie jesz dobrą, a oni kupują na przykład za 20, za 19 z jakimiś wypełniaczami.
Ale sam fakt, jak to leży.
Ja za to cisnę, plus jeżeli jest nieświeże.
Śmierdzi.
Śmierdzi.
Po prostu, a to nie śmierdzi, to ładnie pachnie.
Tak.
Normalnie ładnie pachnie, nie wąchasz tego i nie czujesz jakiejś takiej ostrości, czy jakiegoś takiego tłuszczu przepalonego, nie?
Co Szajsun powie? To jest
No,
Spoko, polska pizza, ale takie.
zwykła, dobra polska pizza.
tak.
Tylko ja jak ją jem, mam pewne wspomnienia z dzieciństwa, widzę młodszych rodziców, jakieś tam imprezy czy coś, ale ona nie zachwyca w jakiś sposób, nie? Ale
Jemy oczami też, nie?
To nie jest tak, to jest taka pizza, że to nie jest ten typ pizzy, że ona wygląda, jak wygląda, a ją będzie ci bolał brzuch.
jest bezpieczna.
Polska pizza!
A wiecie, co też jeszcze jest? Ale stary, wyobraź sobie, że jest rok 2002, 3, 4, 5 i jest coś takiego. To była topka wtedy, nie?
No tak,
No.
Wtedy.
wtedy to tak.
Teraz to oczywiście rynek się rozwinął, to odstaje bardzo, nie?
Ja to totalnie porównuję do pizzerii Vito. Nie wiem, czy ktoś z Gdyni to ogląda i czy ktoś będzie kojarzył tą pizzerię, ale naprawdę, ja to kupuję. Ja czuję, że wy nas widzowie zjedziecie, ale to dlatego, że wy nas nie rozumiecie pod względem tego, o co nam chodzi.
Ja myślę, że skumają.
Lecimy sobie dalej. To jest taki boczuś i ostre dodatki. To też jest ogólnie spoko. Tego boczek, chyba tu czosnek jeszcze będzie.
Nie, bo to nie jest świeże, w sensie to jest jakieś takie octowe, nie?
Mhm. Stary, ja nie wiem, jak oni to robią, ale to naprawdę smakuje identycznie na przestrzeni lat. To jest chyba kwestia tego, że ten bossu pizzowy, który tam stał z łopatą, co mówił, że pracuje tam już od 2002 roku, że on to wszystko trzyma, pilnuje, jakoś jest niezmienna, nie?
Tak. 23 lata. Właśnie to jest też rzecz, którą chciałem przed chwilą dodać przy tej pizzy pierwszej, co jedliśmy, że uważam, że gdyby to miejsce próbowało podnieść poziom i nawet by zrobili faktycznie na bardziej jakichś dopracowanych składnikach i tak dalej, oni by stracili klientów.
Mm. No tak, jak dla mnie bardzo.
No teraz tak, bo już jest taka
Bo jakby
Ja jadąc do Kozaka,
legenda wokół tego.
kultem tego miejsca jest to, że właśnie ludzie mogą wrócić do tych starych czasów, że to jest tak jak Gdynianka trochę, no jakby można powiedzieć odrobinę.
dokładnie. Ja bym miał bardzo dużą prośbę do właściciela, stary, tam chyba Mirek czy Marek Kozak, przepraszam, jeżeli przekręciłem, <laughs> nie pamiętam, ale Kozak, w ogóle fajne nazwisko, nie? <laughs> Dwa kozaki, dwóch braci. Róbcie dalej swoją robotę, jesteście unikalni, bo jeżeli by to była pizza taka jak u mnie, ja bym był rozczarowany, powiedział, no nie, to nie to, nie? Czyli ja uważam, że takie miejsca powinny robić ewentualnie drugi brand, jakiś taką młodszą siostrę, Włoszkę, gdzie robił już stricte kult włoski, ale to
No, ale jak oni powiedzieli, że pizzę w Sylwestra zrobili 600 sztuk, no to raczej
600 pizz.
O, ja pitole.
tam nie ma problemu.
No, ale jakby chodzi o to, że chodzi o to, że ja uważam, że to miejsce powinno być i za 10, i za 20, i za 30 lat i robić dosłownie ten sam niezmienny produkt, nie? No co?
Do tego kolka. O, jakby to siadło, nie?
Wiedzie kolka. Mimo że nie piłem od 1 czerwca. Nie, nie wiedzie. Zeróweczka. Sosik dać?
A weź polej, no.
Dobry, nie? A dobry jest ten sosik.
No.
Ja nie ukrywam, nie będę tutaj nieszczery, będę szczery, że trochę w Casa di Paolo, bo też mamy takie opcje sosiku dodatkowego. Goście chwalą, bardzo często biorą, znaczy jest taki gęściutki. Nie ma tutaj uderzającego jakiegoś takiego kwasu, nie? Jak jest czasami. Ja nie wiem, czy on jest robiony na koncentracie, czy nie. My u siebie robimy na pelati, ale jest tu pieprz, jest tu oregano, są tutaj zioła. Dobrze siedzi ogólnie, wjeżdża dobrze. Wjeżdżaj sobie szajsunik, zaraz damy chłopakom.
Się wgryźć. No tam mi dużo bardziej siedzi, tak szczerze, ale to możliwe, że przez to, że w chuj jalapeno lubię, nie? Strasznie.
Damy do tych bucy z przodu.
Ja nie chcę dać Wojtkowi, bo to ostre.
Chcecie bucę?
No.
Znaczy, że te składniki nie są takie...
Ona jest fajna, ona jest taka chrupiąca, zapieczona, taka lekko crispy, jakbym powiedział na ranciku. Ja uważam, że to miejsce, nawet jeżeli jesteś takim typowym fanem pizzy neapolitańskiej, pizzy rzymskiej, jesz tylko włoskie. Ja też tak trochę mam na co dzień, nie? Ale uważam, że powinieneś przyjechać do takiego miejsca i spróbować, jak dobrze może smakować pizza polska. A jeżeli w ogóle widzowie macie u siebie tego typu lokale podobne, robiące coś podobnego też fajną włoską pizzę od lat, dajcie mi znać w komentarzu. W jeden z odcinków zrobimy sobie takie tournée po trzech, może czterech takich perełkach, tego typu lokalizacjach. Nie musimy się sugerować gwiazdkami na Google, po prostu ma być dobrze i tylko po polsku. Jedzie do Kreta. Uwaga, żeby nie
O, zajebista.
Ej, patrz, 20, 27. Z czym to jest?
Jalapeno i boczek.
Boczek.
Wędlinka z lokalnego mięsnego. Świeżo.
To jest dobry boczuś, nie? Taki.
No to, bo nie, że to nie jest to tłuste.
Właśnie to, co ja mówiłem, to nie śmierdzi takim popalonym tłuszczem.
Zawsze te hamówy są takie tłuste.
Te mięsa często są takie blade, takie kury. Na samą myśl mi się chce wymiotować. Chyba nic mnie tak nie obrzydza jak mięso i to przez grubego. Tyle powtarzał o tych szynkach zawsze, żeby nie jeść bez szynki, bez szynki.
No ty.
Ja naprawdę, ja wchodzę do Biedronki, ja wam powiem, że ja nie jestem w stanie sobie szynki kupić. Bo ja nie wiem, co ja mam wziąć, ja wszędzie patrzę, fu.
No, ja po prostu biorę najdroższe.
Ja też. To, co ma napisane Nature Eco i wrzucam to do koszyka.
Patrzę na cenę tego. Tak, no.
Niki mówi, po co ty płacisz 12 zł za 150 gram szynki?
Mi reszta tak jak obślizgła się wydaje.
Ta, mi też.
No.
Po prostu jakbym jadł fejka.
No, tak, no.
Totalnie, a nie mięso. A w Biedronce są takie te z edycji Nature, to jeszcze w miarę, jakieś schabki pieczone.
Witam, dzień dobry. Ja chciałbym jeszcze jedną pizzę domówić, taką na odbiór, numer 18. I bym odebrał osobiście. Ja musiałem wrócić po tą moją miłość, którą mniej więcej od 12 roku życia zamawiałem bardzo regularnie. O, mianowicie to. Siekana wieprzowina, cebulka, papryczki pepperoni i pieczarki, stary.
Stary, przed chwilą jak z tobą rozmawiałem o Vito, to powiedziałem ci właśnie, że zawsze przychodziłem i tata miał za darmo pizzę tam i zawsze przychodziłem i prosiłem o pizzę numer 41, to była pizza chicken. I to było właśnie coś takiego. Papryka, cebula, kurczak.
Wymienić tylko te.
No stary, to pachnie centralnie jak 4-1 Vito Chicken, nie? Jeszcze te papryczki, stary.
Papryczki pepperoni, one nie będą takie mega ostre, nie?
No to jest... Ja wiem, jakie one są.
Takie słodkawe.
Ta, i takie miękkie, nie? Takie rozklejone na tej pizzy. Ta, totalnie 4-1 Vito Pizza, nie? I ta cebula, stary, no ja szkoda, że ci nie mogę pokazać tej pizzy. No jakbyś 1 do 1 to samo, stary, z Gdyni u mnie było. Ciekawe, jaki czosnek mają tu.
Czosnek nie, bo oni czosnek bardzo późno wprowadzili. Zawsze mieli tylko pomidor, czosnek wprowadzili gdzieś po, z tego co ja kojarzę, 10-12 latach dopiero. <laughs> Ja nie wierzę w to, co mówię, że stary się tym tak zachwycam. Że po tych Neapolach, po tych Rzymach, ale tak sobie szedłem z tą pizzą i jest coś w tym, że jeżeli chodzi o pizzę, to nie ma co się zamykać. Tylko Neapol, tylko Rzym, tylko to, tylko to. Alo, pizza na całym świecie. Jeżeli pojedziesz sobie do Stanów, zjesz sobie slice'a w Nowym Jorku, będzie on super zrobiony. Czemu nie? Wiesz, o co chodzi? To mamy odmianę swoją polskiej pizzy, tylko o co chodzi? To co gadamy, już sobie parę razy mówiliśmy. Musi być dobrze zrobiona, dobrze, nieoszukana, nie tani, najtańszy syf, bo i tak się nikt nie pozna, zaleje sosem. To musi być coś takiego jak tutaj.
Przekazuję kawałek Szajsunowi. Dawaj lampę, Szajsun.
Ja powiem szczerze, że mnie na przykład nie zachęca wygląd, ale może się zaskoczę.
Nie wiem, czy ci posmakuje wtedy.
Jestem w stanie to zrozumieć, bo jakby no ona jest faktycznie napchana na maksa, nie? No. Ja na przykład wiem, że ja to ugryzę i ja będę w niebie, stary, bo to jest 1 do 1 to, co ja mówiłem przed chwilą.
Loaded pizza.
To jest kurczak na niej, nie?
Nie, to jest wieprzowina taka doprawiona.
A, no to dobra, jedyną różnicą jest to, że tu nie ma...
Siekana wieprzowina.
Okej.
Polędwiczka wieprzowa, czy jakieś kawałki wieprzowiny.
No to nie, to akurat to jest różnica.
Ta wieprzowinka jest doprawiona jeszcze czymś w ogóle.
No ja nie jestem fanem, nie? Ja nie lubię, jak jest takie...
To... Nie?
<laughs> jak jest wieprzowinka taka na pizzy.
Dobra, no nie zgadzasz się po prostu, żeby się z komentarzami wszystko, kurwa, sklejało.
No tak, no. Buntuje się, pracownik się buntuje.
Nie, ale chyba tak szczerze, to ta z boczkiem była najlepsza.
A z czym to jest? Boże, ta cebula mnie przeraża.
No, ona była zajebista z boczkiem.
Tu jest trochę ogólnie temat tego pokroju, że jest tego wszystkiego bardzo... To jest pizza typu na wypasie.
Ja nie wiem, czy chcę ją jeść ogólnie.
Ona by się mogła nazywać na wypasie.
Jak widzę tą cebulę surową, to
Nie, to jest vibe właśnie. To jest zajebiste.
Lekko crispy sweet onion.
Aha. No kurwa to nie. Naprawdę, jak ktoś kojarzy Vito Gdynia, o burze, koło kościoła kiedyś była, no dajcie znać, bo jestem ciekaw, czy ktokolwiek zna tą pizzę, kojarzy.
ja sobie tą cebulkę zrzucę troszkę, bo za dużo jest.
Była zajebista. Totalnie, no jeden do jeden, ja nie jestem w stanie powiedzieć niczego innego, bo mi się też odpalił sentyment. Od razu jak ją zobaczyłem, to pomyślałem o tej pizzerii.
A ja se wyjdę na zewnątrz tej ostatniej zdegustuję. Pokażę tylko ta ostatnia, jak wygląda. Zobacz. Cześć, co tu się dzieje? Zapieczona pizza. Ciasto na górę. To jest ten spodek, o którym mówiłem kiedyś, za który bęcki dostałem, że nikt tak nie jadł nigdy.
Ale już za dużo.
Jakie bęcki, o czym on mówił?
To mi sentymentalnie podjeżdża, ale teraz jest sprawa taka, że z biegiem czasu, ja tak mam przynajmniej, nie wiem jak ty, i tym jak powiedzmy gdzieś tam też jeździmy, testujemy, ja mimo wszystko jestem fanem rzeczy, a to już nie tylko w temacie pizzy, to chyba po prostu o bieg czasu chodzi. Ja jestem fanem rzeczy, które są proste, że mają kilka składników.
Mhm.
A tu jest bardzo dużo wszystkiego.
No. Dlatego ja zwróciłem od razu uwagę na tą cebulę, bo jest jej nasrane po prostu.
Jakby konsystencjonalnie już mi się nieprzyjemnie trochę to je, bo tu masz miękkie, tu masz chrupkie, trochę ci w tej gębie tworzy taki papek, nie?
Dlatego ja zwróciłem sobie, bo... Tak, no.
Nie możesz się na niczym się nie skupisz, jakby nie jesteś w stanie sobie poświęcić takiej uwagi podczas jedzenia tego czemuś, tylko trochę wszystko naraz się dzieje, ale ludzie w Polsce bardzo lubią takie rzeczy i uważam, że dalej jest od groma osób, które są w tym.
Aha. Znaczy, wiesz, nie jest to złe, to jest dobre.
To jest dobre, ale już jakby na miarę tego, ile my jemy takich zwykłych, prostych kompozycji,
Ale to już jest... To już gusta. To jest, każdy ma swój gusta już.
no plus to przyzwyczajenie mi się.
No.
U mnie to nie jest gust, bo ja kiedyś to bardzo bym pochłonął, lubiłem takie napchane.
A ja nie. Ja kiedyś też nie. Jak widziałem takie coś, taką pizzę, to nie
Ja też bym tego nie zjadł.
Ale od dłuższego czasu jem rzeczy z ograniczoną ilością składników, czy tam powiedzmy, nie wiem, salami i mocka i dziękuję, do widzenia.
jem.
Ale jest to bardzo spoko.
No to jest ten spodek, to jest ta pizza, ja sobie wyrwałem kawałek. Czaj, odłożę sobie ten. Widzisz, to jest tak jakby capricciosa z groszkiem, mozzarella. Na to dodatkowe ciasto. <laughs> Pamiętam za dzieciaka, robiliśmy coś takiego, mordo, że brałeś.
O kurwa, nigdy nie sądziłem, że będę to pokazywał. <laughs>
Jaki przykład.
No on się poczuł, bo jest u siebie i mu wróciły te vibe i on se kuca na środku miasta i pije sos pomidorowy i się cieszy.
No.
No jest dobrze, tak za dzieciaka się jadło gdzieś tam na osiedlu czy coś. Jak zbijaliśmy się na taką pizzę, pamiętam czasami w dwóch, trzech, no i było git. Potem gała, sentymentalna podróż w moje strony, w moje tereny. Pokazałem wam jedną pizzę, która była jako pierwsza. Teraz jeszcze pora pokazać drugą. Ona strasznie namieszała w mieście. Ona była na takim pulchnym cieście, pieczona na blaszce. I tam była przez długi czas taka promocja. Za 3 dyszki, 3 albo 4, ja nie pamiętam teraz. No nieważne, weźmy na to, że 3 dyszki dostawałeś, stary, 45, 5 dowolnych składników, 2 sosy i 0,75, czy jakoś tak, czy prawie litr napoju jeszcze. To miałeś, stary,
7 Up, Pepsi, Mirinda pewnie do wyboru, jo.
tak, za grychę, 2 sosy, bo to każdy i to duże, bo to każdy z sosem wjeżdżało u każdego. Jeszcze zapojkę miałeś na wieczór, mordo.
No zestaw pokroju Domino's teraz ma taki.
I to chyba za 3 dychy wtedy leciało. Albo 4, już naprawdę nie jestem w stanie sobie przypomnieć. To była promocja wprowadzona 15 lat temu. Więcej, 20 lat temu. Prawie 20 lat temu taka promka wleciała, to był szał, stary. Wiesz, o co chodzi, nie? Dobra, ja to kończę. Jedziemy sobie, jeszcze testujemy tą drugą pizzę, wam pokażę. To jest też taka lokalna legenda, której nie mogę pominąć, ale tam jeszcze nie będę tak obiadał, bo z tamtych klimatów i smaków trochę wyrosłem. Ale też, bo długi czas było dobrze, nie? Także co, lecimy sobie do Halo Pizzy. Dobra, <clears throat> słuchajcie, Halo Pizza. Lokal bliski mojemu sercu, bardzo, bardzo dużo zjedzonych pizz. Ja myślę, że w swoim życiu takich pizz zjadłem w okolicy 200. Wiem, że się nie ma czym chwalić, ale tak było na przestrzeni lat. <laughs> Zobacz, jak obficie tutaj, to widzę też za bardzo nie odbiegło, nie zmieniło się. Tu mamy takie pulchne ciasto, już w ogóle jak jest ono zapieczone od dołu, nie? Taka, się pokażę z tej strony. Taka blaszka typowa. Taka pizza, 2 sosiki. Kosztowało, już teraz sobie przypomniałem, 4 dyszki. W tej chwili zapłaciliśmy za to 55 zł. To była kompozycja, którą najczęściej z ziomeczkami gdzieś tam zamawialiśmy, ale odbywało się to tak, w ogóle nie wiem, czy dacie wiarę. Ja taką pizzę, dlatego też chyba tak dorosłem do takich rozmiarów, ja taką pizzę zamawiałem sam dla siebie i ją jadłem każdego wieczoru, kiedy się spotykaliśmy. To była pizza, gdzie ja się z nią z nikim nie dzieliłem. Patologia, totalna patologia. Nie wiem, co ja w ogóle... Co się działo. No już powiem wam, o co z nią chodzi. Zawsze coś takiego było, smakuje lepiej niż wygląda. To jest taki Amerykanin. To jest takie pulchne, grube ciasto, obłożone tym. Ja powiedziałem tu w tym zestawie wybierasz 5 dowolnych składników. My zawsze braliśmy szynkę, chociaż jak powiedziałem szynka, pani powiedziała, my nie używamy szynki, tylko polędwicę. No i fajnie, jest to kolejne miejsce, gdzie wiesz, o widzisz, masz polędwicę wieprzową. Znaczy, <laughs> to ciasto, człowieku. Tort dosłownie. Stary. Kurczak, słuchaj, <laughs> no tak się jadło. Pieczarki, kukurydza i cebula. Do tego ten taki legendarny sos czosnkowy, gdzie jak go zjadłeś, więcej niż tak pół tej tubki opakowania, następnego dnia miałeś taką zgagę, człowieku, takim czosnkiem waliłeś. To waży, no z 2 kilogramy? Porządne.
Ameryka, panie. Typowa amerykańska pizza. Wielkie fluffy, takie pulchniutkie ciasto, masa dodatków. Sera też całkiem sporo, co na tym? Mogę? Panowie, jak wy to oceniacie? Jak wam się to podoba z wyglądu na wygląd?
Spoko.
Zapach, spoko?
No, spoko wygląda.
Mi się nie podoba.
To jest ogólnie ham, nie? To wiadomo, to się mieści w kategorii hama, ale dla mnie na przykład, jak zaraz sobie też ugryziecie, nie ma tu nic, co cię odrzuca, jeżeli chodzi o czy składniki, czy ciasto, czy inne tego typu rzeczy.
No tak.
My jakoś mieliśmy szczęście w naszym mieście do tego. Oczywiście bywały też pizzerie, które wiesz, tak jak pokazujemy na niektórych odcinkach, nie? To był jednorazowy strzał i nigdy więcej tego nie braliśmy.
A fajnie wygląda.
Ale to bardzo okej.
Jak patrzysz na nie, to masz takie...
Gryzby się.
Ten ser taki rozpłynięty, nie? Nie spalony, nie jest takim, wiesz, brązowiutkim, ale nie mam pojęcia, jak się robi takie ciasto. Szczerze, nigdy czegoś takiego się nie bawiłem, ale jest tak mega pulchne.
Ej, ale bez kitu, bo nawet brzegów nie ma, nie?
No.
No, ja nawet nie, to jest taki tort w ogóle, stary, to jest taki zapychacz. Ja już czuję powoli, jak mi to siada. Kiedyś taką całą pierdzielałem, naprawdę. To było śmieszne w ogóle zawsze, bo kiedyś raz, pamiętam, zamówiłem z ziomeczkiem na pół. On zdążył zjeść dwa kawałki, ja resztę. Od tej pory nikt nie chciał już ze mną na pół zamawiać. Pozdrawiam w ogóle, <laughs> Janek. Jakbym miał teraz powiedzieć, co lepsze, czy ten kozak, czy halo, no to nie wiem. Stary, tu za 55 ziko, duży napój, taka bestia i dwa sosy. Tam pizza, 4 dyszki, sosiki jakoś, czy sosik, czy do pizzy sos gratis chyba. Do pizzy sos gratis, więc za 4 dyszki, ale zawsze się mówiło, że do kozaka idzie się posmakować włoskich klimatów, a tutaj idziesz się najeść, nie? No tak, przed chwilą jeszcze kozaka jedliśmy, nie? Też tam po pół pizzy wleciało.
No. A co to za sosiki masz tam, trzymasz? Tylko pomidorowy i czosnek?
Nie, meksykański, człowieku.
To jest meksykański.
To jest meksykański ostry. No identycznie co 10 lat temu, identycznie co 15 lat temu. Ten sam aromat, weź sobie niuchnij takiego chemicznego czosnku jakby trochę. Nie?
Ta, no.
To nie jest... To jest jakiś jogurt, ale wali mi to jakąś taką chemią. A może jest to naturalne, nie wiem. Ale pamiętam, że po tym następnego... Chcecie niuchnąć sobie, chłopaki? Po tym następnego dnia rano, jak się budziłeś na kacu, stary, no tutaj wiadomo, wschodnie tereny, wschodnia ściana, to <laughs> za kołnierz nikt nie wylewał. Dla mnie basta, reszta dla was. Widzę, że już macie smaka. Dlatego co, widzowie, ślicznie dziękuję, jeżeli dotrwaliście do tej chwili. Komu się podobał materiał, łapka w górę. No i czekam na te propozycje waszych takich lokalnych, legendarnych pizzerii. Weźmy sobie na przykład takie, które działają co najmniej powyżej 15 lat i robią to niezmiennie od pierwszego dnia do dzisiaj. Robią takie. Czekam na wasze propozycje. Nazwa lokalu w komentarzu plus miasto. Na pewno taką czwóreczkę, piąteczkę sobie wybierzemy, zjedziemy i wleci taki odcinek z waszych rekomendacji.